W ramach Europejskich Słonecznych Dni w Jaśle w Ogródku Jordanowskim odbyły się drugie Słoneczne Dni ze Związkiem Gmin Dorzecza Wisłoki. Europejskie Słoneczne Dni organizowane przez Związek Gmin Dorzecza Wisłoki w Jaśle wpisują się w szeroko prowadzoną przez Związek edukację ekologiczną. Wskazuje ona na konieczność odpowiedzialnego i racjonalnego korzystania ze środowiska. W Słonecznych Dniach ze Związkiem Gmin Dorzecza Wisłoki w Jaśle uczestniczyło około sześciuset osób, w tym ponad dwustu uczniów z pięćdziesięciu pięciu szkół podstawowych i gimnazjalnych z terenu dwudziestu gmin należących do związku oraz ponad stu przedszkolaków z sześciu przedszkoli.
Ogromnie się cieszę, że te drugie słoneczne dni odbywają się właśnie przy takiej pięknej pogodzie, bo wtedy niezwykle łatwo jest wytłumaczyć, jak dużo energii możemy, korzystając z odpowiednich przetworników już technicznie dostępnych, osiągnąć właśnie podczas takich dni jak ten, ten dzisiaj.
Imprezę rozpoczął bieg po słońce, który przeprowadzono czteroetapowo. Nagrody finalistom wręczali burmistrz Brzostku Leszek Bieniek i dyrektor biura związku Maria Lignar. Natomiast laureatom konkursów plastycznych organizowanych przez Związek Gmin Dorzecza Wisłoki nagrody wręczyli przewodniczący zarządu Związku Gmin Dorzecza Wisłoki w Jaśle Andrzej Czernecki oraz doradca wojewody podkarpackiego Elwira Musiałowicz-Czech. We współpracy z Jasielskim Domem Kultury oraz Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji Z G D W przygotował moc atrakcji dla najmłodszych. Między innymi konkursy plastyczne o tematyce solarnej, występy artystów teatru ulicznego, występy dziecięcych i młodzieżowych zespołów tanecznych i wokalnych, w tym przedstawienie artystyczne nawiązujące do zagadnień energetyki odnawialnej pod tytułem Życiodajny i ważny wpływ gwiazdy, Słońca na bieg toczącego się życia. Ukazuje ono, co dzieje się, kiedy brakuje słońca oraz wskazuje jego pozytywny wpływ na bieg toczącego się życia.
Do czego ludziom jest potrzebne słońce?
Piorun to żeby się cieszyli.
Lubisz słońce?
Tak.
A dlaczego lubisz słońce?
Mogę się kąpać w basenie.
Do czego ludziom jest potrzebne słońce?
Żeby można było żyć, bo słońce jest bardzo potrzebne, bo jakby nie było słońca, to byśmy nic nie widzieli.
Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, poszły!
Akcja prowadzona przez Związek Gmin Dorzecza Wisłoki kierowana jest w szczególności do szkół z dwudziestu gmin należących do związku. Są to gminy Miasto Jasło, Brzostek, Brzyska, Chorkówka, Czarna, Dębica, Dębowiec, Jasło, Jedlicze, Jodłowa, Kołaczyce, Krępna, Nowy Żmigród, Osiek Jasielski, Pilzno, Sękowa, Skołyszyn, Szerzyny, Tarnowiec i Żyraków. Słoneczne Dni to kampania o charakterze informacyjnym i edukacyjnym. Jej celem jest ochrona klimatu i środowiska dzięki wykorzystaniu energii słonecznej, zwłaszcza poprzez użycie kolektorów słonecznych i systemów fotowoltaicznych. Promieniowanie słoneczne docierające do Ziemi można wykorzystywać na różne sposoby. Poza bezpośrednim wykorzystaniem światła można również przetwarzać energię słoneczną na energię wiązań chemicznych w procesie fotosyntezy do produkcji ciepła lub do produkcji energii elektrycznej. Kolektory słoneczne służą do zamiany promieniowania słonecznego w ciepło, które może zostać wykorzystane do pozyskiwania ciepłej wody użytkowej i wspomagania ogrzewania pomieszczeń mieszkalnych. Z kolei w panelach fotowoltaicznych następuje przetworzenie energii promieniowania słonecznego w energię elektryczną. Mając świadomość szybkiego kurczenia się zasobów takich surowców jak węgiel kamienny, gaz czy ropa naftowa, związek podejmuje wszelkie możliwe działania, które przybliżają odnawialne źródła energii, w tym możliwości wykorzystania energii wiatru, biomasy, biogazu geotermalnej, a przede wszystkim energii słonecznej. Za energią odnawialną przemawia jej przyjazność dla środowiska, niewyczerpalność zasobów, dostępność oraz niski koszt. Imprezie towarzyszyły warsztaty dla dzieci i młodzieży poprowadzone przez specjalistów z Instytutu Nauk o Środowisku Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Były one przygotowaniem doradców domowych do bezpośrednich kontaktów z mieszkańcami, polegającymi na odwiedzaniu mieszkańców i informowaniu ich o odnawialnych źródłach energii. Akcja edukacyjna realizowana będzie w ramach projektu solarnego.
Myślę, że to jest kierunek niezwykle ważny i kierunek z ogromną przyszłością, bo oszczędność energetyczna, no to, to i ekonomia, i środowisko, więc wszystkich Państwa zachęcam, korzystając z tej okazji, do tego, żebyście patrzyli na odnawialne źródła energii jako na e, przyszłościowy kierunek. E, włączajcie się w ten program, który organizujemy e, ze środków szwajcarskich, budowę kolektorów do ogrzewania ciepłej wody użytkowej i patrzmy na e, te wszystkie oszczędności, które możemy e, poczynić dla środowiska, dla swoich budżetów, właśnie e, wykorzystując nowoczesne technologie.
Warsztaty dotyczyły odnawialnych źródeł energii. Chcieliby, chcieliśmy przedstawić im wszystkie te źródła i przygotować młodzież do całej kampanii tej informacyjno-edukacyjnej, ponieważ tutaj młodzież będzie odgrywała bardzo ważną rolę z punktu widzenia projektu.
Określamy ich jako doradców domowych.
Będę musiał chodzić po domach z mojej miejscowości i opowiadać o odnawialnych źródłach energii, czyli o, kolekto, o kolektorach słonecznych. Ochrona środowiska może być też na przykład segregowanie śmieci, różnych odpadów.
Kształtowanie świadomości ekologicznej wśród dzieci i młodzieży na terenie dwudziestu gmin położonych w województwie podkarpackim i małopolskim, w tym zagadnienia związane z odnawialnymi źródłami energii, jest dla Związku Gmin Dorzecza Wisłoki w Jaśle jednym z ważniejszych zadań w jego działalności. Czynne uczestnictwo dzieci i młodzieży w Słonecznych Dniach pozwala na pełniejszą formę w kształtowaniu postaw ekologicznych od najmłodszych lat.
Głównym celem takiego, takiego działania jest propagowanie tej wiedzy, jest tworzenie w, w ludziach, w, naj, najlepiej w najmłodszych pokoleniach, które również uczy swoich rodziców i czy, czy będzie uczyło później swoje dzieci określonych postaw, określonych zachowań, działań, które mają skutkować tym, że zarówno im, jak i ich dzieciom i kolejnym pokoleniom będzie żyło się lepiej lub też co najmniej nie gorzej.
Jeśli już od dziś nie zadbamy o środowisko, to możemy spodziewać się naprawdę wielu bardzo niepożądanych efektów.
Mogą to być znaczące zmiany, postępujące tak naprawdę kaskadowo zmiany temperatury na, na świecie, czyli, czyli tak jakby skutki tego szeroko pojętego efektu cieplarnianego. Mogą to być skutki związane z, z stopniowym pocienianiem warstwy ozonowej, co skutkuje, może skutkować znaczącym zwiększeniem częstości występowania różnego rodzaju chorób skór, skóry, nowotworów, czy też na przykład uszkodzeń związanych z, z, ze wzrokiem. Skutkuje to również różnego rodzaju zmianami w naszym materiale genetycznym.
Każde wydobycie, a następnie spalanie nieodnawialnych paliw kopalnych wiąże się z emisją szkodliwych dla życia i zdrowia zanieczyszczeń. W skali lokalnej szczególny problem stanowi tak zwana emisja niska, będąca efektem spalania w domowych paleniskach. To właśnie ona jest głównym źródłem gazowych i pyłowych zanieczyszczeń powietrza w okresie jesienno-zimowym. Zanieczyszczenia powietrza atmosferycznego bardzo łatwo przenikają do innych komponentów otaczającego nas środowiska – fauny, flory, wód oraz gleb, powodując ich degradację. Odnawialne źródła energii nie emitują szkodliwych dla człowieka i środowiska zanieczyszczeń, pozostają w stanie niezmienionym, nawet pomimo ich rosnącego użytkowania w gospodarce. Przypomnijmy, że Związek Gmin Dorzecza Wisłoki zaangażowany jest w budowę solarów, a kolejny etap realizacji projektu dotyczącego instalacji solarnych ma już za sobą. Wyłoniony został inżynier kontraktu, który w szczególności odpowiedzialny jest za nadzór techniczny wykonywanych robót.
We have a few projects also in the Swiss-Polish uh, program uh, that focus on, on solar energy.
Są to projekty przyszłościowe, przyjazne dla środowiska, są dopasowane szczególnie do rejonów górskich.
Uh, it's, it's certainly the future, I think, and uh, it's environment friendly, and it's uh, particularly suited for, let's say, mountain uh, Regions uh, that are decentralized.
Mocna pozycja takich państw jak Niemcy czy Szwajcaria i współpraca z nimi pomaga wprowadzać te innowacyjne projekty. Projekt solarny o wartości osiemdziesięciu trzech milionów złotych obejmuje swoim zakresem instalację kolektorów słonecznych na ponad czterech tysiącach domów prywatnych, blisko stu dwudziestu obiektach użyteczności publicznej oraz instalację układów fotowoltaicznych na czterech obiektach sportowych. Jego realizacja jest możliwa dzięki dofinansowaniu w wysokości sześćdziesięciu dwóch milionów złotych uzyskanemu ze Szwajcarii w ramach szwajcarskiego programu współpracy z nowymi krajami członkowskimi Unii Europejskiej. Realizacja ekologicznej akcji edukacyjno-informacyjnej była możliwa dzięki uzyskanej dotacji na zadanie Słoneczne Dni ze Związkiem Gmin Dorzecza Wisłoki, przyznawanej przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Rzeszowie.